Mam na imię Oliwia.
Słuchaj, uczestniczysz dzisiaj tutaj w rozgrywkach szachowych. Powiedz mi, w jakim klubie jesteś?
W Jelonce.
A powiedz mi, skąd u ciebie taka pasja? Skąd zainteresowanie szachami?
Bo najpierw tata mi powiedział, że umie grać i potem nagle pojawiły się zajęcia szachowe, więc bardzo chciałam na nie pójść.
To pierwsze mecze z kim rozegrałeś z tatą?
Nie, na zajęciach.
Na zajęciach. Od ilu lat już grasz?
No od 8.
I co, podoba ci się to? Będziesz dalej rozwijać swoje umiejętności?
Tak.
A możesz się pochwalić już jakimś zwycięstwem dzisiaj?
No,
Bo jeszcze w wyniku finału nie ma, ale już na pewno wygrałaś dzisiaj jakiś konkurs, tak?
tak, tylko 4 partie.
4 partie tylko, no ale gracie ile partii?
6.
No to pięknie, piękny wynik. No i powiedz mi, myślisz, że dasz radę wygrać?
Postaram się.
A następne zawody też będziesz uczestniczyć?
Zależy, czy będzie moja grupa wiekowa.
Dobrze, a do której klasy chodzisz?
Do pierwszej.
Tutaj do szkoły?
Nie, do szóstki.
No i powiedz, a jak w szóstce? Czy jak koleżanki, koledzy, czy podoba im się to, że szachy, czy że grasz, czy...
Niektórym tak, a niektórzy mówią, że tylko na to czas marnuję.
Ale i też dlatego, że cała trójka dziewcząt znowu wygrała cały główny turniej.
Chłopaki, do boju, bo to już drugi turniej, w którym trzy dziewczynki są na trzech pierwszych miejscach.
Tak, naszych reprezentantów Kinga i Ksawery w tej chwili grają w Mistrzostwach Dolnego Śląska we Wrocławiu. Nie wiemy, jak tam jest, przedszkolaków, ponieważ ja tam niektórym proponowałem, ale no i pojechali, będą walczyć.
Do lat 7. Zwyciężyła w pierwszym turnieju. Tutaj za cały cykl na koniec w grudniu też przewidziane są puchary dla tych, którzy przez cały rok ładnie pracowali.
Zuzia Maciuszek. W kategorii chłopców Igor Burda. Nowik.
Brawo, brawo.
Trzeci wśród chłopców Ignacy Buczyński.
Brawo.